Cześć! Dzisiaj się z Wami spotykam w dość niecodziennych okolicznościach. Jako że mamy niecodzienne czasy, niezwykłe czasy, spotykam się z Wami z kwarantanny garażowej. Większość z Was siedzi w domach, zgodnie z nakazami. Teraz właśnie w tle, nie wiem czy słyszycie, leci komunikat, który nawołuje, by pozostać w domu. I słusznie, pozostańmy w domach. Niemniej jednak jest to okazja, aby doprowadzić do niecodziennej sytuacji, mianowicie do tego. Tak, moi drodzy. Dlatego pamiętajcie, żeby zadbać o to, by jeżeli odstawiacie maszynę na dłuższy czas, wyciągnąć akumulator, podładować go, bo może się Wam zdarzyć taka sytuacja jak mi. Trzymacie parę tygodni maszynę w zamknięciu, akumulator cały czas regularnie Wam się rozładowuje. Także pamiętajcie, żeby akumulator regularnie, co powiedzmy 2 tygodnie doładowywać. No ale ja akurat doprowadziłem celowo do takiej sytuacji, z tego względu, że mój akumulator był już na wykończeniu i zaopatrzyłem się w coś nowego. Akumulator litowo-jonowy, zupełna nowość, super fajna sprawa. Także będę chciał się z Wami podzielić montażem tego akumulatora. Oprócz tego, że taki akumulator ma naprawdę dużą moc rozruchową, pomimo mniejszej pojemności, to właśnie jego atutami jest to, że jest lekki, niewielki, także można go wsadzić przy customowych jakichś tam konstrukcjach w dowolne miejsce dla niego przygotowane. No i zarazem też bezobsługowy. Nic się nie ma prawa z nim stać. No i jeszcze jedna rzecz. Te akumulatory, jeśli dobrze się z nimi obchodzisz, to przeżyją tradycyjne akumulatory AGM, żelowe, czy też kwasowe o dobre 2 razy. 5 lat spokojnie taki akumulator powinien wytrzymać. Zapewne nie wszyscy wiecie, nawet posiadacze Ducati nie zawsze wiedzą, gdzie w tym pojeździe, gdzie w tym Ducati schował akumulator. Czy jest on pod bakiem, czy jest pod siedzeniem, gdzieś tam. Nie, moi drodzy, to będzie spore wyzwanie. Akumulator kryje się w tym miejscu, pod wahaczem. Postaram się z Wami przebrnąć przez drogę montażu mojego nowego akumulatora litowo-jonowego i pokażę Wam mniej więcej, jak się dostać do tej bestii, do tego akumulatora. Także zapraszam.
W pierwszej kolejności, żeby dotrzeć do samego akumulatora, trzeba wypiąć z niego klemy, zaczynając od masy, czyli bieguna ujemnego. Aby się dostać w to miejsce, to Ducati zmyślnie ukryło przewody uziemiające, które podpięte są pod ramę mniej więcej w tym miejscu. Także, żeby tam się dostać, w pierwszej kolejności trzeba zdjąć tą obudowę oraz tą obudowę. Będziemy potrzebowali kluczy imbusa 3 mm oraz 10 mm klucza nasadowego. Klucz 3 mm będzie potrzebny, aby wykręcić tą osłonę. Tutaj się kryje, zapewne nie widzicie. Spróbuję dać trochę więcej światła. Pewnie w dalszym ciągu tego nie widać, ale trzeba zdjąć tą osłonę. Ona się trzyma tutaj na jednej śrubie 3 mm. Następnie tą osłonę. Łącznie są to 4 śruby. Jedna tutaj, tutaj jedna śruba, kolejna w tym miejscu i bodajże gdzieś z tej strony jeszcze jedna śruba. Wówczas pozbędziemy się tych dwóch osłon. Także co? Przystępuję do działania. Rozpoczynam od zdjęcia górnej osłony. Mam już przygotowane narzędzie i odkręcamy. I jest zdjęta śruba. Osłona powinna łatwo odejść. Jeszcze nie widać przewodów, one mniej więcej tutaj się chowają. Teraz drugi etap. Trzeba zdjąć dolną osłonę. Do górnej śruby jest nieco utrudniony dostęp. Dlatego sobie pomogę elastyczną przedłużką. Spróbuję się do niej dostać. Ona się kryje trochę tutaj pod tą rurą. Jest. No i też odkręcamy. I nam wyskoczyła śruba. Wkładam ją na bok. I teraz przystępuję do odkręcenia pozostałych śrub. Po tej śrubie musimy odkręcić te dwie śruby. One mają, widzę, inną średnicę. To nie są 3 mm śruby. Tak, to są czwóreczki. Także prócz 3 mm, 10 mm potrzebujemy jeszcze końcówki 4 mm.
Znowu korzystam z tej elastycznej końcówki. Ona mi pomoże. I odkręcamy. I nam wyszła śruba. Czyli tu już mamy luz. Zostaje nam jeszcze jedna śruba ukryta pod spodem. Do niej się też dobieramy tędy. I puściła. To już sobie można pozwolić palcem. Wyciągnięta. Czyli osłona powinna być już poluzowana. Osłona już luźno siedzi, wszystkie śruby zdjęte. Trzeba spróbować teraz ją wyciągnąć. Także tutaj mamy taką gumkę. Ją trzeba ściągnąć, aby poluzować zbiorniczek. To nam trochę to trwało, ale możemy iść dalej. Tym sposobem udało nam się dotrzeć do masy. Ona się kryje tutaj, wskazuję palcem. O, mniej więcej w tym miejscu. Trzeba teraz 10 mm kluczem odkręcić dwa przewody. To są dwa przewody masy. Znowu korzystając z mojej cudownej przedłużki, spróbuję się dostać w tamte miejsce. No, to się udało i teraz odkręcamy. Po poluzowaniu klemy można spróbować odkręcić ją palcem. Idzie gładko. I odkręcam.
Teraz trzeba odchylić oba przewody, żeby nie stykały się z ramą ani metalowymi częściami. Najlepiej jak gdzieś tu wywinę za nasze gumy. O, i drugi też. Wywiniemy za nasze gumy. Nie stykają się z niczym metalowym. Możemy teraz przejść do demontażu tylnej pokrywy. Za pomocą naszego Torxa czwórki musimy teraz zdjąć tą górną obudowę, która jest trzymana przez dwie śruby imbusowe rozmiaru 4, czyli pierwsza. Demontujemy ją. Proszę, zdjęta. Teraz musimy przejść na drugą stronę, gdzie schowana jest druga śruba. W tym miejscu mamy tą drugą śrubę. Więc ją pewnie widzicie. Wziąłem sobie krótszą końcówkę i zaraz spróbuję się do niej dorwać, dobrać. I już poszła. I sobie odkręcamy. O, ładnie zeszło. I wyciągamy osłonę. Teraz wystarczy, że odepniemy klemę dodatnią. Trzeba odkręcić śrubę, która trzyma klemę dodatnią. Ona się znajduje w tym miejscu. Idzie. Mało jest przestrzeni. No, trzeba sobie jakoś radzić. <laughs> Widzę, że ważna sprawa. Przed zdjęciem dolnej pokrywy czy podstawki, na której siedzi akumulator, ważne jest, o, teraz chyba go widzicie, tu jest otwór. Ważne, żeby ten otwór wcisnąć jakiś przedmiot. Może być śrubokręt. Ja mam narzędzie dentystyczne. Wcisnąłem już bolec. On nam blokuje podstawkę, aby nie wypadła z baterią. I kolejnym krokiem jest Odkręcenie parę śrub, zaraz Wam pokażę, które to śruby. Tutaj pod spodem mamy jedną śrubę, po przeciwległej stronie drugą śrubę w tym miejscu. Te śruby nam trzymają tą podstawkę. Po ich wykręceniu ona opadnie na dół, uwalniając baterię, opuszczając baterię na dół. Także ja teraz to zrobię. Niestety mam problemy z trzymaniem jednocześnie kamery i Wam pokazywania tego, ale po prostu odkręcamy tą śrubę, następnie tą śrubę i opuszczamy miseczkę. W ten sposób docieramy do baterii. Teraz zostaje tylko odkręcenie klemy ujemnej, wymiana akumulatora. I nasz akumulator brzydko wypadł, ale został zdemontowany. Jest strasznie ciężki. Jest większy, ten nic nie waży praktycznie, jest leciutki. Muszę teraz jedynie dopasować je wymiarami, czyli muszę, bo ten jest węższy, nie wiem czy to widzicie, odrobinę węższy. Także aby dopasować, będę musiał nakleić dołączone do opakowania okładziny gąbeczki. Także żeby był tych samych wymiarów, będę zmuszony odrobinę je poprzycinać. One są prawie identyczne w wymiarach. Dosłownie różnią się tutaj grubością tych ścianek, także dużo roboty mnie nie czeka. Tyle. No i praktycznie przebrnęliśmy przez cały proces <laughs> demontażu starego akumulatora, strasznie ciężki. No i będziemy musieli po zamontowaniu nowego, zaraz jeszcze dokończymy ten proces, przebrnąć przez wszystkie kroki, jakie wykonałem w odwrotnym kierunku. Także dlatego jest to aż tak wymagające, jeżeli chodzi o wymianę akumulatora czy ładowanie akumulatora w Ducati Monster. Przygotowałem sobie już akumulator.
Dodałem małą gąbeczkę, żeby ładnie wchodził w pudełko i też owinąłem go w zasadzie taśmą izolacyjną, żeby nie latał. I dodałem też, nie wiem czy to widzicie tutaj, takie małe podkładeczki, żeby śruby trzymały się wysoko. Także można już powoli przystępować do montażu. Jeszcze jedna taka rzecz. Jak widzicie, dojście do samego akumulatora i ładowanie go za każdym razem wyciągając akumulator jest dość trudne. Dlatego też podłączę sobie przewód SAE bezpośrednio pod biegun dodatni ujemny akumulatora, tak aby móc sobie wyprowadzić ten przewód gdzieś do góry i bezpośrednio ładować właśnie po tym przewodzie ładowarką, która ma gniazdo SAE. Także przystępuję do działania. Wszystko, co zrobiliśmy do tej pory, musimy w zasadzie wykonać w odwrotnej kolejności. Także zaczynamy. Czyli najpierw musimy przypiąć klemę ujemną i muszę pamiętać o tym, żeby też nie zapomnieć o przewodzie ujemnym. W ten sposób na to idzie jeszcze ten przewód i możemy szukać śrubokręta, żeby dokręcić nam to wszystko z powrotem. Jest dokręcone. Teraz zadanie numer 2. Muszę je przeciągnąć przez całe wnętrze tego pojemnika i wyciągnąć z drugiej strony. Przejdźmy na drugą stronę. Teraz już po zakończeniu roboty pozostaje nam moment prawdy. Musimy sprawdzić, czy wszystko działa. Zasilanie jest, zobaczmy, jaki poziom baterii mamy. 13, stały. No i co trzeba teraz? Ustawić zegar.
Mamy godzinę prawie 6. Wyjdźmy i sprawdźmy, czy pali. Pali na strzała. Udało nam się. <laughs>